I witam serdecznie, z tej strony Siwy Wrzeciona i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Kajko i Kokosza. Wiecie co, ja poza nagraniem sobie trochę tutaj połaziłem. Pokombinowałem, nawet trochę mi to zajęło. Żeby teraz nie nagrywać przez dwie godziny moich wypocin, męczeń, bo naprawdę tutaj nie jest prosto. Zagrałem do pewnego momentu, dalej chyba pamiętam, co się będzie działo albo co się działo. No dobra, ale to po kolei. O co tu mamy, co tu się dzieje? Jeśli potraficie rozpalić ogień w moim domku, to pomóżcie mi, robi się zimno. Robi mi się zimno. Dobra, trzeba pomóc teraz temu Fajfiemu. A trzeba mu pomóc następująco. Chwilkę, przepraszam, muszę przerwać na chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Eee, zawiesić trzeba ul na tej gałęzi, tak jak chyba w poprzednim, czy, czy dwa odcinki wtedy poprzednio zrobiłem. Nie lubię os, zwłaszcza rozwścieczonych, robią takie brzydkie bąble. No dobra. Eee, w tym momencie możemy już udać się do dziupli. Dobra, mamy ten plasterek miodu. I to, co nie mogłem poprzednio zrobić, dlatego musiałem odczytać wcześniej stan gry, bo musimy tą chubkę zdjąć. Kij bierzemy, jeszcze będzie potrzebny. Chubkę do ogniska. I na końcu dajemy krzesiwo. Jest ok. Nie wiem, czy jeszcze krzesiwo, krzesiwo będzie potrzebne, ale e, Fajfiemu możemy już teraz pomóc. Dziękuję, już mi cieplej. Bugi zatkał palcem komin w moim domku i ogień zgasł. A to Bugi, żartowniś. Aha, weźcie ode mnie ziarno plączwoju. Noszę je ze sobą, nie wiem po co. Dzięki ci. Dobra, to chowamy do kieszeni. Mamy żaroodporną, ognioodporną kieszeń. Bierzemy te ziarenko i korzeń sen trzeba... Mm, a odejdź, kokoszu. I trzeba podpalić jeszcze korzeń sen. Korzeń też się pali, ok. Idziemy dalej w prawo, do Bugiego już teraz. No i tutaj mamy naszego przyjaciela Dżgola. Jemu musimy dać ten zapalony korzeń. On uśpi Bugiego.
Dym z korzenia snu uśpił go. Trzeba go jeszcze jakoś unieruchomić, bo się może obudzić. Dobra, to korzeń nam jeszcze będzie potrzebny. Ziarno plącz woju. Bugi. Nic nie rośnie. Właśnie, nie wiem czy... No właśnie, dzbanecznik jest pusty. Więc musimy się cofnąć niestety jeszcze po wodę. No ten dzbanecznik jeszcze trzeba będzie chyba ze dwa razy napełniać. Gdzie tu jest najbliższa woda? Dobra, mamy tutaj dzbanecznik, strumyk leśny. Ok. Dzbanecznik napełniony. No więc idziemy teraz podlać te nasiono, żeby oplątało Bugiego. Tup, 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 tup. Kurde, teraz to takie proste. Jak siedziałem niedawno, chyba, no nie wiem, do, dobrą godzinkę chyba kombinowałem tutaj różne rzeczy. Nie nagrywałem, bo w ogóle <laughs> nie wiedziałem, czy znowu, czy, czy dam radę, czy nie. Eee, taką małą nadzieję miałem, że jednak uda się coś zrobić. A chyba nie było sensu takiego błądzenia niesamowitego. Chociaż może i na tym to miałoby polegać ten let's play, ale dobra. Eee, parę rzeczy sobie przypomniałem. Na Bugiego. No i tak, te plącze właśnie się urosło, związało Bugiego. A dzięki temu możemy, jeszcze musimy. Dobra, dzbanecznik może później napełnię. Ej. Czemu oni nie chcą odejść? Dobra, piórko na głowie wzięte. Możemy iść dalej. Tutaj kolejna opcja była. Długo kombinowałem. Rękawica siły do suchego gałęzi potrzebna. Uschnięty ptak. Może potraktować go rękawicą siły. Chyba jest za gruby i jednak nie dasz mu rady. Może jednak spróbuję. Jednak rady, rady nie spróbujesz. Znaczy nie no, spróbować możesz, ale nie dasz rady. Wow, nie ma miejsca. Nie ma miejsca, ale orzechy już... Nie, orzechy będą mi potrzebne.
Czy miecz będzie mi potrzebny? Nie wiem. Dobra. Zostawiam miecz. Biorę suchą gałąź. I, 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 i. Tutaj potrzebuję skorzystać z pomocy gryzdka. Tak jak mówił zgryz. No i przychodzi zgryzek. No i to on nam pomaga. No i zabrał gwizdek. Skoro zabrał gwizdek, to może ja sobie wezmę ten miecz z powrotem. Nie pamiętam, czy on będzie potrzebny. Wchodzimy na kłodę. No i kłodą też tutaj się nic nie da zrobić. Gdzie jest ta gałąź? Sucha gałąź. Kajko i Kokosz na kłodzie. I dopiero teraz <laughs> mogę sobie odpłynąć. Płyniemy, płyniemy, la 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 la. No a taką gałęzią, jakby się mieli od, odpychać, wiosłować, to by sobie popływali. No ale dobra. Dopływamy do miejsca. Ten miś nie wygląda tak bardzo, na bardzo żwawego, ale nie będę próbował przekraść się bokiem. Wygląda, jakby drzemał. Tak, tylko oczy ma nie całkiem zamknięte. Okej. Okay. Tutaj groszek zielony jest potrzebny, żeby przymocować kłodę. Zgadlibyście? Groszek przy, przyczepiony, teraz kłoda nie odpłynie. A i jego trzeba było zaraz zrobić tak. Sucha gałąźki. Gdzie jest korzeń? Korzeń sen połączyć z plastrem miodu. Dobra, teraz już ta bestia. Udało ci się. Śpi jak zabity. Okej. Niedźwiadek śpi. Hmm, czy ja tu coś jeszcze miałem brać? Chyba nie. Lecimy dalej. W końcu dotarliśmy do pani przyrody. Trzeba ją teraz jakoś delikatnie obudzić.
Eee, wiem, co jeszcze muszę zrobić. Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Mm, a następującą. Mam nadzieję, że to mogę tu zrobić. Jezioro. Dobra, dzbanecznik napełniony. Ponieważ musimy podlać panią przyrodę. Taki klimat. Pani przyroda, wiem o waszym problemie. Aby zdrowa woda pojawiła się znowu w studni, weźcie dwa świeże, świeżo opadłe liście z mojej korony. Liście te wrzućcie do wyschniętej studni, gdyż mają one moc wytwarzania wody. Uważajcie jednak, muszą one opaść same. Żegnam was i nie budźcie mnie już. No i gdzie te liście? A, są na drzewie. Tylko ich nie zrywaj, muszą opaść same. No i dobra, w tym momencie potrzebne są te orzechy. Jest sobie wiewiórka. No to było w miarę proste jeszcze. Jedna opcja. A z drugi orzech. Drugi też zrzuci. Dobra, bierzemy obydwa listki. To jeszcze trzeba napełnić będzie. Dobra, listek opadł, jest spoko. I tu dalej jeszcze jedna rzecz, no bo trzeba teraz z tej wyspy się wydostać. Też niesamowita jazda. Kupa kamieni, tu jest coś takiego jak jama. Jakąś maść. Do tego trzeba nalać wody. Okazało się, że jest maść latania. Świetnie. Na wszelki wypadek jeszcze napełnię, napełnię dzbanecznik. On tam chyba jeszcze będzie potrzebny. Dobra, i, i już możemy teraz wracać do naszej kłody. No chodźcie, chodźcie, chodźcie szybciej. Dobra, i tak. Czas wracać do Mirmiłowa. No czas. Trzeba nasmarować kłodę maścią latania, ale to nie wystarczy. No do tego właśnie potrzebne jest nam nasze zaklęcie. To działa! Uuu, latamy! No i dobra, nasi bohaterowie sobie już teraz szybciej się przedostają.
Lecą, lecą, już są nad Mirmiłowem. No ale chyba trochę przelatują. No dobra, wylądujemy gdzieś w lesie. O, proszę bardzo, mijają chatkę Jagi? Jak ona się nazywała? Zapomniałem. Dobra, jesteśmy na miejscu. I teraz, teraz to ja sobie może zapiszę. Na siw. Niech będzie tak. Mam wrażenie, że idzie do... No i tutaj właśnie mniej więcej chyba pamiętam, co już dalej było robić. Już tutaj tego nie grałem więcej, znaczy przed nagrywaniem. Więc znowu tutaj idziemy teraz na żywiolik. Jest kwestia tego, no troszeczkę tu pamiętam. Ta nora kreta będzie potrzebna, tu wodę mam. Teraz musimy iść do pana tego śpiącego. Jego trzeba będzie obudzić piórkiem, które... Mamy to piórko? Mamy. Dziad Borowy. Przestańcie mnie łaskotać. Mam nadzieję, że powód, dla którego mnie obudziliście, jest ważny, bo jak nie, to się rozłoszczę. Pani przyroda powinna udzielić wam dokładnych wskazówek, jak przywrócić wodę w studni. A czy w ogóle byliście u niej? Tak, byliśmy, ale nie powiedziała nam za dużo. Ja wiele pomóc wam nie mogę. Mogę jedynie zdradzić przepis na ziarno rośliny przemiany. Zapamiętajcie te składniki, oto one. Kurka, jagody, prawdziwek i szyszka. Kurka, jagody, prawdziwek. Należy ugotować je wszystkie razem, najlepiej u jagi. Jeszcze raz powtórzę składniki. Kurka, jagody, prawdziwek i szyszka. Aha, jeszcze coś. Oddajcie mi to piórko. Dziękujemy za przepis. Nic nie słyszy, już zasnął. Dobra, czyli babka jemioła jest niepotrzebna. Patrz, oferma zupełnie, ofermie zupełnie odbiło. To te ciuchy Lubawy tak na niego podziałały. Biedak popadł w amok. Nic nowego. Dobra, ale nie wiem, czy teraz... Dobra. Eee... Szyszka.
Szyszka. Jagody. Prawdziwek. Czy borowik? Nie no, prawdziwek chyba. Czy borowik? Kurde, zapomniałem. Nie no, borowika nie mam, mam maślaka. Dobra, prawdziwek. Prawdziwek i e, szyszka, jagody, prawdziwek i kurka. Dobra, mamy wszystkie cztery rzeczy. Teraz musimy iść... No, proca jest niepotrzebna. Idziemy do, do Jagi. Pędzimy ile sił w nogach, ile tlenu w płucach. Kurde, chyba dobrze robię. I tak. Ostatni raz będzie nam potrzebny chyba kij od miotły. Palik, ok. Zawiesiłem kij na palikach. Teraz nie pamiętam. Kociołek. Jeszcze nie wszystko gotowe. Ok. Jeszcze nie wszystko gotowe. No dobra, to może najpierw trzeba składniki wrzucić? Czy może najpierw powieszę to, co? Eee, na palenisku, czy... Nie no, na pewno na kiju na palikach. Kociołek zawieszony. Teraz szyszka. Jeszcze nie wszystko gotowe. To co, jagody? To w odpowiedniej kolejności trzeba jakoś? Kurka? Kurde mać, i zaraz się okaże, że coś, coś może jeszcze nie zrobiłem. Może wody najpierw trzeba nalać do kociołka? Ej, no niemożliwe.
Jeszcze nie wszystko gotowe. Ciekawe, co nie jest gotowe. No i tutaj, kurczę, znowu będę się motał, bo nie wiem, co zrobić. Kij na palikach. Kociołek. A zaraz, a może kociołek? Muszę wodę napełnić? Nie. Hmm. Nie pamiętam, jaka kolejność była. Palenisko, kociołek, jeszcze nie wszystko gotowe. Kij na palikach. O co tu chodzi? Dobra, zapiszę sobie jeszcze na wszelki wypadek raz. Mm. S S. Już zapisz. Czego jeszcze nie zrobiłem? Ciekawe. Dobra, może tak. Może najpierw muszę podpalić palenisko. Nie wiem. Woda wlana. Uff. Ale jazda. Woda wlana. Później szyszka. Wrzuciłem. Mm. I jagódki. Wrzucone jagódki. Teraz pytanie. Ma znaczenie w ogóle kurka czy ten? Nie mam pojęcia. Dobra, robimy. Wrzuciłem prawdziwek. Wrzucony. <laughs> Z tych składników powstało błękitne ziarno. Jeśli dziwne ziarno, to i pewnie wrośnie z niego dziwna roślina. E, fajnie, bo <laughs> tego kociołka nawet nie miałem na... Już nawet nic, nic nie mogę z nim zrobić. On nawet nie był na palenisku. Ale kij na palikach to zabiorę, może się jeszcze przyda. <laughs> Czy ja tu to coś muszę podpalać? Nie wiem, na pewno wezmę wodę.
Wodę. I tutaj to z tego, co to, jeśli dobrze pamiętam, to w te kretowisko trzeba było wrzucić. Dobra, to będziemy znowu metoda prób i błędów, zobaczymy. Wiem, że to już jakoś jest, niedużo już zostało do końca tej gry. <laughs> Dobra, idziemy, idziemy panowie. Jeśli dobrze pamiętam, nora kreta wrzuciłem. Kiedyś zjadłem takie ziarno, a potem miałem zaparcie przez tydzień. Zawsze znajdziesz wymówkę, żeby nie sprzątać, leniu. Dobra, z dzbanecznika nora, lepiej, żeby kreta nie było w środku. Tak jak mówiłem, dziwne ziarno, dziwny krzak. Nie, napełnię jeszcze na wszelki wypadek. Chyba napełnię. Dobra, napełniłem jeszcze ten dzbanecznik. Owoc przemiany. Jagódki takie, co? Dobra. Dobra. Oferma. Czyli te rzeczy to nie są mi potrzebne w sumie. Dobra, oferma. Za darmo niczego się ode mnie nie dowiecie. Za darmo? Co ja mogę mu dać? Miecza mu nie dam, rękawicy mu nie dam. Może proce będzie chciał. Zgłupieliście? Dajcie mi spokój. Miałeś zdradzić nam plan Hegemona. Dajcie mi coś cennego, to wam go zdradzę. To nie jest cenne? Co ja mogę mu cennego? Rękawicy mu nie dam. Czekaj, nóż jeszcze mam. Albo topór. Tak, ten srebrny nóż warty jest tej informacji. Powinniście wiedzieć, że Hegemon z drużyną kończy drążenie podkopu pod waszym grodem. Na pewno zobaczycie jakieś ślady podkopu na ziemi w Mirmiłowie. Więcej nic nie wiem. Kajko, musimy się śpieszyć. Tak, trzeba działać. Dobra, i chyba musiałbym... Yy... Zaraz, bo nie pamiętam... A ci znowu tu sterczą. Tym razem będzie trudniej, bo rękawica siły już się zużyła. A, dobra. To już wiem w takim razie. Owoc przemiany? A w kogo ja się zamienię? Kajko, może też spróbujesz?
Aha, okej. Ciekawe to było, nie pamiętałem tego zupełnie. Jak kiedyś grałem. Do dworu Mirmiła. No teraz muszę się chyba do tej studni już dostać. Muszę rzucić listek. A co z drugim? A co to za procesja? Mieszkańcy Mirmiłowa. Zaraz, jeszcze gdzieś był ten podkop, tylko gdzie? Nie pamiętam. Dobra, nigdzie tutaj. No właśnie nie pamiętam. Czy to może wcześniej jeszcze? Ten to jest szybki gościu. O, kupa ziemi. Właśnie, to jest to. Tutaj ten podkop robili, tak? Nie mam łopaty. Sucha gałąź. Miecz. Chyba z tego co pamiętam, już tam jeden listek musiałem. Dobra, zaraz zobaczymy. Użyję toporu. Jestem za słaby, to może... Dobra, ale to do... dobry ten. To tu zbójce... To tu zbójcerze podkopują się. Trzeba coś zaradzić. I to szybko. No i to już pamiętam. Liść. Wymyło tych drani. Jeden musi wystarczyć. Jeszcze tylko wodę trzeba przywrócić i możemy odpocząć. Dobra, i drugi trzeba wrzucić do studni. I to już chyba będzie koniec. Cała ekipa sobie stoi, czeka na dzielnego Kajka i Kokosza. Dobra, gdzie jest drugi listek? Jest liść, studnia. Udało się! Woda w studni, a zbójcerze znowu pokonani.
Hmm. Jeszcze dobierzemy się wam kiedyś do skóry. Viva, wiwat Kajko i Kokosz. To już komiksowo, tak? No dobra, to zbójcerze wygnani. Woda oczyszczona. No i co, jakieś podsumowanko tej gry? <laughs> No tak, w sumie znowu po wielu, wielu latach ograłem sobie tą gierkę. No, z kłopotami. Z kłopotami, bo z kłopotami, ale dobra. Gra zaliczona. Graficznie, no wiadomo. No też taka pełna humoru gierka. Dosyć szybko poszło, żeby, żeby ją przejść. No jeden dzionek i, i po grze. No i cóż, znowu ten tytuł mogę odłożyć już. Myślę już o następnym projekcie. Z tego, co widziałem na tej mojej liście, to następną z najstarszych gier to Heroes of Might and Magic dwa. <laughs> Więc prawdopodobnie będzie ogrywana. A nigdy nie grałem w dwójkę. Kupiłem sobie na Gogu, ale nigdy jeszcze w nią nie zagrałem. A więc co? To może Heroesy jednak teraz dwójka. Dobra, dzięki za uwagę. Jeśli filmik się podobał, to łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie, a ja się z wami teraz żegnam i zapraszam na kolejny projekt. Na razie, hej, cześć!